Cześć, cześć, Kasper z tej strony. Mamy 17 lipca 2025 i jesteśmy dzisiaj na budowie w Chełmie, na Chełmskich Widokach, na nagraniu, które ma pokazać zakończoną inwestycję. Przejrzymy sobie dzisiaj całą tą inwestycję i opowiemy o rzeczach, które się tutaj znajdują i o jakichś ewentualnych problemach, na które natrafiliśmy szczególnie w końcowej fazie inwestycji. Także serdecznie zapraszam do wysłuchania. Ostatnie nagranie z tej inwestycji mieliśmy w sierpniu 2024. Tak jak pewnie pamiętacie lub nie pamiętacie, były wtedy prowadzone prace związane z realizacją stanu surowego. Nagrywaliśmy wtedy na ostatniej kondygnacji. Tak więc no, prace nie były jeszcze wtedy zbyt mocno zaawansowane. Natomiast teraz mamy już cały budynek zakończony i przechodzimy obecnie przez procedury odbiorowe. Realnie prace budowlane w tym budynku zakończyły się pod koniec kwietnia. Odbiory wewnętrzne, jak i procedury odbiorowe, urzędowe, no w zasadzie od tego końca kwietnia prowadzimy. W międzyczasie odbyły się 3 odbiory wewnętrzne całego budynku od generalnego wykonawcy. No i jakby wiadomo, z odbioru na odbiór jesteśmy już coraz bliżej końca i zamknięcia całej inwestycji wraz z poprawkami i uzupełnieniami poszczególnych elementów, no bo jak to wiadomo, pierdoły na budowie trwają najdłużej. Więcej o tych procedurach odbiorowych, o odbiorze takiego budynku od generalnego wykonawcy, na co zwracać uwagę, zapewne opowiem w odcinku technicznym z tej budowy, który pewnie będziemy nagrywać z samochodu. Jak wyszło, jak budynek wygląda, jak wyszedł, to wszyscy widzimy. Mi się bardzo podoba. Jestem generalnie krytycznie nastawiony do architektury budynków czy rozwiązań, które są stosowane przez wielu deweloperów w naszym kraju. Natomiast tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń ani żadnych wątpliwości co do rozwiązań, technologii, materiałów czy kolorystyki, która została zastosowana zarówno jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, jak i wewnętrzny tego budynku, jak i w zasadzie o lokal pokazowy, który już tutaj jest wykonany, wykończony i który tutaj na pewno jest widoczny na przebitkach.
To jest mieszkanie na parterze, ale ten parter ze względu na ukształtowanie terenu jest tak naprawdę pierwszym piętrem. To, co od frontu jest parterem, z tej strony przez ten spadek terenu jest już jak pierwsze piętro. Jest to mieszkanie z największym balkonem. To jest mieszkanie dwupokojowe, mamy osobną sypialnię, do której wstawiliśmy spore łóżko, 1,60 m, a pomimo to jest jeszcze miejsce na szafę, na jakieś zagospodarowanie tej sypialni. Mieszkanie ma niecałe 40 metrów. Urządziliśmy aneks kuchenny, tą strefę dzienną, wykończona jest łazienka. Poszliśmy w kierunku tej uniwersalności, zrobiliśmy wannę z funkcją prysznica, także żeby każdy kto, i prysznic, i wanna, żeby ludzie mieli jakby dwa w jednym. Łazienki są spore, bo jak na takie małe mieszkania, to te łazienki mają ponad 5 metrów kwadratowych. Jest to mieszkanie dla nas w pewnym sensie też pokazowe, bo chcemy tutaj pokazać potencjalnym nabywcom, jak to może wyglądać, ale też mamy je w ofercie do sprzedania. Myślę, że to jest dobra opcja dla osób, które chcą szybko puścić to mieszkanie do wynajmu bądź zamieszkać. No, tak jak już mówiłem nieraz, mamy też tutaj bardzo blisko Państwową Akademię Nauk Stosowanych, dosłownie 30 sekund spaceru. I jest to też dobra opcja dla studentów, którzy zamiast wydawać pieniądze na wynajem, mogą sobie kupić takie mieszkanie. I też wiadomo, często te osoby są spoza Chełma, odchodzi kłopot wykańczania, organizowania tych robót, ekip i tak dalej na odległość. Poza tym mieszkaniem, no mamy w planie też wykańczanie innych mieszkań, być może z tej drugiej strony, żeby pokazać potencjał tamtych mieszkań, jak tam zrobić dwa pokoje, jak je urządzić, no i też puścimy je do sprzedaży. Słuchajcie, moje odczucie jest takie, że ten parter nie jest typowym parterem, bo to jest tak naprawdę, no tak jak mówiłem, pierwsze piętro. Ten balkon jest tak osłonięty, że tutaj z ulicy nikt tam nie przeszkadza. Ta ulica też nie jest jakaś bardzo ruchliwa. W moim odczuciu to jest całkiem tak komfortowo, przyjemnie i dosyć intymnie, pomimo że to jest parter. Zamknąłeś? Nic nie słychać. Nie słychać. Wiesz, ja w domu mam sypialnię nad garażem, to bardzo słychać, nie? Czy byliśmy w takich mieszkaniach, a tu nic.
Na elewacji mamy sporo ładnej cegiełki. W strefie wejściowej, która musi być reprezentacyjna, mamy płyty włóknowo-cementowe na elewacji wentylowanej. Natomiast jeżeli chodzi o klatkę schodową, no to w środku, szczerze mówiąc, początkowo obawiałem się, że wyjdzie to zbyt surowo, bo tak jak widzicie, nie ma na niej zbyt wielu udziwnień, zbyt wielu elementów. Natomiast finalnie Wyszło to bardzo elegancko, do tego stopnia, że na przykład wzór balustrady schodowej, która jest wykonana na klatce schodowej tego budynku, no, będzie jakby odtwarzany w moim domu, który obecnie kończę wykańczać. Na klatce również bardzo podobają mi się płytki. Tak jak widzicie, podłoga jest ułożona z dwóch rodzajów płytek z tej samej serii, z tej samej kolekcji, dlatego to się wszystko tak fajnie zgrywa. Różnica między nimi jest kolorystyczna i poprzez sposób ułożenia tych płytek mamy taki fajny kamieniczny efekt, po prostu retro odbioru części wspólnych całej tej nieruchomości. Oczywiście ułożenie płytek w taki sposób wymaga od wykonawców większego zaangażowania, większego poświęcenia większej ilości czasu, żeby to po prostu w taki sposób wyszło, ponieważ jest bardzo dużo widocznych ciętych krawędzi. Natomiast nasi podwykonawcy generalnego wykonawcy stanęli na wysokości zadania i ułożyli to w sposób bezbłędny. Powiem szczerze, że przy cenie zakupu nieruchomości w tym budynku i przy stawkach, które możemy uzyskać za najem takiego wykończonego mieszkania w Chełmie, bo czasem można się bardzo mocno zaskoczyć, jeżeli chodzi o ceny mieszkań na wynajem w takich miejscowościach do 100 tysięcy mieszkańców. Mieszkań przeważnie w takich miejscowościach brakuje, a już z pewnością brakuje mieszkań, które są wykonane w nowych budynkach. Dlatego ceny za najem można uzyskać bardzo wysokie. Biorąc pod uwagę cenę zakupu mieszkania w Chełmskich Widokach razem z wykończeniem, możemy zbliżyć się z wskaźnikiem ROI do około 10%, co jak na dzisiejsze czasy jest bardzo dobrym wynikiem w branży nieruchomości, szczególnie jeżeli chodzi o najem długoterminowy. Gdybym miał trochę więcej wolnej gotówki i nie inwestował w projekty deweloperskie, to sam bym chętnie zakupił jedno mieszkanie na wynajem w tym budynku.
Słuchajcie, jesteśmy na trzecim piętrze, na ostatniej kondygnacji naszej inwestycji, Chełmskie Widoki. Teraz w sumie możecie zobaczyć, skąd ta nazwa się wzięła w mojej głowie i dlaczego te Chełmskie Widoki. Bo no, wygląda to tak i mamy widok po horyzont aż za miasto, z drugiej strony na bazylikę, na park przy tak zwanej Górce Chełmskiej. No i widokowo tutaj, pomimo zabudowy gęstej, śródmiejskiej, plombowej, w ścisłym centrum, no nie zaburza nam nic widoku i nie ma opcji, żeby nam coś urosło za oknem. Także stąd ta nazwa.
Tak jak widzicie, w przypadku tej nieruchomości zadziałała najważniejsza zasada w nieruchomościach, czyli lokalizacja, lokalizacja, lokalizacja. Z balkonu mamy piękny widok na bazylikę w Chełmie, na park, na starówkę. W trakcie procesu projektowania i w początkowych fazach budowy wszyscy zawsze zastanawiamy się, jak finalnie dany budynek oczywiście wyjdzie, ale również jak finalnie będą prezentować się widoki z okien poszczególnych apartamentów i z balkonów. I w przypadku tego budynku, tej realizacji, to, co otrzymaliśmy w rzeczywistości, przerosło nasze najśmielsze oczekiwania. Zresztą sami widzicie.
Wiecie co, no to nasza inwestycja jest butikowa, mamy tylko 14 mieszkań, także same małe mieszkania, takie same dwupokojówki od 32 do 44 metrów. Towar ewidentnie dla młodych ludzi, dla inwestorów pod wynajem, no ale też dla osób starszych, bo tutaj piętro nas nijak nie ogranicza, mamy windę. Może nie każdy wie, Chełm jest miastem z niską zabudową, do 4 pięter i wszystkie stare bloki nie mają wind. I zawsze te wyższe piętra były mniej atrakcyjne i no chcieliśmy, żeby wszystkie kondygnacje były i atrakcyjne dla klientów, i dostępne dla wszystkich, bez względu na wiek i możliwości.
Tak jak pewnie zauważyliście, akurat w przypadku tej inwestycji balustrady balkonowe, które znajdują się na frontowej ścianie budynku, są montowane do płyty balkonu, a nie tak jak zawsze zalecamy od czoła. To rozwiązanie wynika z tego, co narzucił na nas po prostu konserwator zabytków. On nie chciał mieć balustrad montowanych od czoła, ponieważ nie jest to rozwiązanie noszące znamiona budynku zabytkowego, a my tutaj niestety, znajdując się w ścisłym centrum miasta, musimy naszą architekturą nawiązywać do tych budynków zabytkowych, które znajdują się nieopodal. No i oczywiście w przypadku wykonania balustrad w taki sposób zawsze istnieje ryzyko przeciekania płyty balkonu, płyty tarasu, jak i również dużo trudniej w takiej sytuacji wykończyć taki balkon. My mieliśmy tutaj plan początkowy, aby wykonać te tarasy, te balkony w układzie wentylowanym, wykończyć je po prostu płytkami na wspornikach w układzie wentylowanym. Niestety w przypadku balustrady montowanej od góry, montaż płytek w taki sposób, przez to, że występują kolizje ze słupkami balustrady, jest niemożliwy, przez co musieliśmy zmienić technologię i zdecydować się na wykończenie tych balkonów w układzie tradycyjnym, czyli z płytkami klejonymi w sposób niewentylowany, ale przy zastosowaniu najlepszej dostępnej chemii na rynku, aby zminimalizować ryzyko Przecieków, uszkodzeń tej okładziny i innych napraw gwarancyjnych.
Jesteśmy w pośredniej strefie konserwatorskiej. Ten nasz budynek z przodu nawiązuje mocno do zabudowy śródmiejskiej. Z tyłu jest już bardziej nowoczesny. Także tutaj mamy kompromis tego szacunku do centrum, jak i nowoczesności. Także możemy mieszkać w centrum, ale możemy mieć wszystkie udogodnienia nowego budynku, takie jak windy, prywatne miejsca parkingowe, szlaban, monitoring czy ogrodzony teren.
Jeżeli chodzi o układ miejsc postojowych, to różnie to bywa przy ścisłej zabudowie miejskiej, szczególnie jak nie robimy hali garażowej podziemnej, bo na tej inwestycji jest hala garażowa taka powiedzmy pół na pół, zlokalizowana z jednej strony pod ziemią, natomiast z drugiej strony oczywiście nie pod ziemią, bo jest do niej swobodny wjazd. I tutaj udało się tak rozplanować te miejsca, że każde mieszkanie oczywiście je posiada zgodnie z planem zagospodarowania. I część tych miejsc postojowych jest zlokalizowana w tej hali garażowej, natomiast przez to, że nie schodziliśmy jeszcze głębiej pod ziemię, no to większość tych miejsc trzeba było zlokalizować na powierzchnię. Oprócz miejsc postojowych, które tutaj mamy oczywiście do dyspozycji mieszkańców, mamy również do dyspozycji do sprzedania komórki lokatorskie i tutaj praktycznie również liczba tych komórek lokatorskich prawie że równa się liczbie lokali mieszkalnych.
Słuchajcie, no to jest pośrednia strefa konserwatorska. My tu się wklejaliśmy plombą między dwa stare budynki. Musieliśmy się też do nich nawiązać i z wysokością, i z architekturą. Dlatego na górze mamy skosy, ale te skosy są dość wysokie, bo w najniższym punkcie mają ponad 1,60 m. Ponadto wykończyliśmy je celowo tak, żeby nie równać ich do tego stropu, tylko żeby było jednak ta przestrzeń w górę. Może ktoś sobie to jakoś fantazyjnie urządzić, doświetlić, coś zamontować. No dodaje to takiej przestrzeni i jednak wybija tam ten sufit trochę w górę. Jest, myślę, że całkiem przyjemnie z tymi skosami nawet, no może fajnie, że one są tutaj. Od strony południowej, czyli z tyłu budynku, postawiliśmy na duże okna, bo tutaj możliwości nam na to pozwoliły. Stawiamy na wielkie okna w salonach, no i w tych sypialniach zrobiliśmy duże, duże narożne okna, także tutaj tak naprawdę można z łóżka mieć super widok, nie wstając z łóżka, zwłaszcza z górnych kondygnacji. No strefa frontowa, ta strona frontowa jest trochę inna, bo to nawiązujemy do zabudowy śródmiejskiej. Oczywiście tam okna i tak jak na standardy takie, które były kiedyś, to są i tak bardzo duże, ale jednak musieliśmy się nawiązać do zabudowy śródmiejskiej. Ale tył, zobaczcie sami, jest super przeszklony, jest świetnie, mamy solidne trzyszybowe okna, każda szyba chyba po 6 mm, także jest super.
Jeżeli chodzi o współpracę z generalnym wykonawcą tego budynku, to przez większość czasu układała się ona w zasadzie bez zarzutów. Tutaj trzeba tylko powiedzieć, że gdzieś tam w tej końcowej fazie, w tej fazie poprawek, drobnych poprawek wszystkich zakresów, które tutaj zostały wykonane w tym budynku, no to można powiedzieć, że trochę spuchł. Można powiedzieć, że te poprawki gdzieś tam były długo realizowane. Też można było odnieść wrażenie, że nie jest to wykonywane gdzieś tam zgodnie z logiką, ale częstym błędem, który popełniają inwestorzy, jest ocena wykonawcy i ogólnie kontrahentów tylko na podstawie końcówki. To nie ma znaczenia, że przez 80% czasu nie było do współpracy żadnych zarzutów. Liczy się tylko sama końcówka i tylko na podstawie samej końcówki podejmują decyzję, aby z danym wykonawcą czy kontrahentem dalej nie współpracować. Natomiast w naszej sytuacji tutaj, tak jak powiedziałem wcześniej, przez większość współpracy nie było żadnych zarzutów i jeżeli ocena wynosi 80%, no to zgodnie ze skalą akademicką nadal jesteśmy w ocenie dobrej i przy dobrej ocenie i przy dobrych rokowaniach na przyszłość z pewnością tutaj będziemy chcieli realizować kolejne inwestycje w tym samym zespole.
Nasza budowa już dobiegła końca. Mamy ostatnie detale, ostatnie szlify, załatwiamy formalności na pozwolenie na użytkowanie. Ta budowa przebiegała we współpracy z generalnym wykonawcą, korzystaliśmy z usług generalnego wykonawcy, ale pomimo tego, że był generalny wykonawca, korzystaliśmy także z usług Kacpra i Kuby. I no słuchajcie, ja jestem bardzo zadowolony. Dużo, dużo ta współpraca mnie odciążała. Jak na każdej budowie, pomimo że był generalny wykonawca, wychodzi masę rzeczy po drodze, które trzeba ustalić, trzeba zmienić, masę jakichś niespodziewanych sytuacji, rozwiązań technicznych. I no ja jakby nigdy się tym nie stresowałem, bo wiedziałem, że Kacper to ogarnie i tak było za każdym razem. Ktoś tam mnie kiedyś pytał, po co mi jeszcze taki menadżer projektu, inżynier nadzorujący, czy jakby to nazwać. Ja uważam, że jest potrzebny, bo no wiecie, generalny wykonawca jest ok, ale też każdy ciągnie do siebie. Jest masa sytuacji chociażby przy rozliczeniach, przy przerobach, gdzie no nie było jeszcze żadnego fakturowania, w którym ten przerób nie zostałby przez Kacpra gdzieś tam ukrócony, ponieważ on tą budowę kontroluje, on tu bywa, mamy regularne narady, agendy i tak dalej, on to po prostu trzyma trzyma za gębę, mówiąc tak potocznie, nie? I ja bym skorzystał kolejny raz, zresztą to nie są puste słowa, bo mamy kolejną inwestycję, gdzie mamy już pozwolenie na budowę, na budynek wielorodzinny. No i z usług Kacpra i Kuby korzystam, mamy umowę już w fazie przedinwestycyjnej i w inwestycyjnej też oni będą obecni. Także takie budowanie to jest też mój trochę święty spokój, nawet bez trochę i no mam ileś rzeczy z głowy i wiem, że to jest dopilnowane przez osoby, które się znają, a no naprawdę w takiej wielorodzince jest bardzo dużo niuansów i niespodzianek. No dobra, bo ja już się tak was nachwaliłem, a co ty, Kacper, sądzisz o współpracy z nami? Tylko tak, wiesz, szczerze, bez wazeliny, nie?
Słuchaj, no wiesz, po takiej rekomendacji mam trochę, wiesz, zablokowane możliwości odpowiedzi, ale oczywiście nawet jeżeli pierwszy bym miał odpowiadać na to, no to cała współpraca ułożyła się bez zarzutu w trakcie tej współpracy, w zasadzie jak i w jedną, jak i w drugą stronę. No i tutaj szczególnie muszę Was pochwalić za takie działania jakby marketingowe i sprzedażowe, które tutaj podejmujecie, które zrobiliście, spowodowały, że pomimo tego, że rynku na zakup mieszkań obecnie nie ma, pomimo jakichś pierwszych obniżek stóp procentowych, to nadal ta dynamika sprzedaży inwestycji deweloperskich jest bardzo niska. No to pomimo tego wszystkiego ten telefon u Was jednak dosyć mocno dzwoni, są te wizyty, są te prezentacje lokali, zarówno w stanie deweloperskim, jak i tego wykończonego. No i sprzedaż jest po prostu dzięki temu na bardzo wysokim poziomie, ponadprzeciętnym względem zarówno konkurencji, która tutaj jest w okolicy, jak i innych inwestycji, które realizujemy.
No my też to czujemy, że rynek się odmraża i no widzimy to po telefonach, prezentacjach. Pomimo że są wakacje i to początek wakacji, gdzie jednak to jest ostudzone, to jeżeli to tempo i wzrosty tej dynamiki się zachowają, to myślę, że już sierpień i wrzesień to naprawdę powinno być super, nie?
No dobra, to wszystko na dzisiaj. Mówił do Was Tomek i Kacper. Widzimy się w kolejnych nagraniach z inwestycji w innych województwach, które realizujemy. Trzymajcie się, na razie. Cześć, cześć.